Witajcie kochani, dzisiaj losowanie nowych kostiumów. Jak widzicie, pododawali do tych bohaterów starych, w cudzysłowie mówiąc, czyli pierwszy sezon. Przynajmniej do niektórych, widzicie, pododawali nowe kostiumy. Mamy 45 kluczyków, więc możemy sobie spokojnie zalosować. Co prawda tylko jest Vivika, Obakan, Kelile, Elkanen i Sarnia. Może by się nam przydał ogólnie kostium. Kagan. No reszta widać, że no wiadomo, do Magniego i tam innych piątek chętnie kostiumy też przytulimy. No dobra, to co? Nie czekamy dalej, nie? Ciach. Lecimy. Bum. Brien to już mamy. Także dziękujemy. Chociaż jeden, żeby wpadł. Hangir też go mamy. Coś czuję, że tu nie będzie takiego szczęścia jak na losowaniu oddziałów magii. Bum. Szarogrzywiec. Ale to chyba jakiś nowy kostium jest. Wydaje mi się, że on miał chyba inny standardowo. Nie chcę mi się go tu szukać. Nashgar. A nie wiem, czy dla Nashgara miałem kostium, nie pamiętam. Luxiu to miałem. Dobra, jeszcze trzy losowanka. Bum. Aj, masakra. Także tu już wróciliśmy do normalnego szczęścia chyba. No i ostatnie losowanie, kochani. Zobaczymy, co nam tu zalosuje. Ciach. No i dupa. No to tyle. Skrzyneczkę odbierzemy jeszcze. O, guzik, że tak powiem, z tej skrzyneczki. Dzięki za obejrzenie, kochani. Mam nadzieję, że mieliście znacznie, znacznie więcej szczęścia niż ja, bo to losowanie, no tak jak wszystkie bohaterów, a może nie wszystkie, ale większość. Czyli jak sobie nie wyszkolisz, to nie będziesz miał. Dzięki za obejrzenie, łapki w górę. Zapraszam Was na Discorda, do sojuszu. Trzymajcie się, hej.